Mały raczek ostatnio dorósł i dogonił starego raka. A tutaj Orinoco. No, niestety Ramirez odszedł, nie wiem dlaczego. Natomiast mm, cała reszta jest w zbiorniku. Zbiornik jest, wyrównał się, ciągle mam problemy z przyrostem roślin i salwini, i tego drugiego gatunku. A tu słonik też mm, przechodzi i rośnie. W każdym razie będę musiał z-, zrobić ponowną redukcję roślin pływających, bo znowu jest bardzo ciemno w akwarium. Szkoda mi ich trochę, bo one fajnie urosły. Poza tym stanowią świetne miejsce dla krewetek, które tutaj od czasu do czasu po prostu się bujają na tych lianach w tej mojej dżungli. No, poza tym krewetki się tutaj raczej chowają wewnątrz, od czasu do czasu tylko zaznaczają swoją obecność, że jednak są, że się im nic nie stało. A to akwarium też jest w dobrej kondycji, mimo że mnie przez ostatnie cztery dni nie było. Podobnie, no i tutaj były zdane na opiekę taką doraźną, na podawanie pokarmu. Natomiast chyba parametry zbiorniczka, parametry zbiorniczka, nie chyba, tylko na pewno są dobre. Także właściwie złapał równowagę. Z nim było najwięcej kłopotów. Dwie samiczki gupika Edlera są w ciąży. Miałem tutaj upadki z tego statka, które kupiłem. Sześciu sztuk, dwie mi, dwa samce mi padły. Ale jak widać, reszta pozostała i funkcjonuje nadal.